W programie Ważne dla Gminy tym razem z kamerą wybraliśmy się do Buczku. Z wójtem gminy Bronisławem Węglewskim rozmawialiśmy o kolejnych inwestycjach, między innymi w sport i kulturę, mających wpływ na jakość życia mieszkańców i środowiska. Sporo uwagi poświęcimy też kolejnym wyjątkowo atrakcyjnym planom inwestycyjnym, które będą realizowane w najbliższym czasie.
Witamy Państwa w kolejnym programie Ważne dla gminy Buczek. Państwa gościem jest wójt gminy, pan Bronisław Węglewski. Dzień dobry, panie wójcie.
Dzień dobry, dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Szanowni Państwo, dzisiaj nie będzie truskawkowo, nie będzie słodko, a szkoda. Polska jesień zagościła na dobre. W tej chwili jesteśmy na ukończonej, bardzo potrzebnej inwestycji dla gminy Buczek, dla Buczku, dla mieszkańców. Mówię tutaj o stacji uzdatnienia wody.
Najważniejszą rzeczą w życiu jest woda. Bez wody trudno żyć i tą wodę naprawdę wzięliśmy się jako, jako rządzący do roboty. Bo powiem szczerze, przerobiliśmy tutaj stację praktycznie od nowa. Wydaliśmy na nią prawie trzy miliony trzysta, ale już jest postęp w wodzie, jakości wody, widać to. Ale jeszcze będzie lepiej, jak zbudujemy nową, całkowicie trzecią stację w Gucinie, na którą już w tej chwili są porobione wywierty nowej studni. Myślę, że na drugi rok się powinno zakończyć. Za dwanaście milionów złotych. Ponadto ma być modernizowana w tych pieniądzach jeszcze sta- yy, oczyszczalnia w Czestkowie, dołożony jeden segment, bo Czestków też miejscowość się rozrasta i mam nadzieję, że wcześniej czy później e, zniknie zakaz zabudowy e, mieszkańców z tytułu lotniska i będą się mogli budować i ta miejscowość będzie się rozwijać.
Ja chciałem wrócić do naszych rozmów wcześniejszych w programach Ważne dla gminy Buczek. Mówił pan i apelował pan czasami, nieraz żartobliwie, do tych działkowiczów, którzy przyjeżdżali z różnych stron Polski, żeby tutaj odpoczywać na terenie gminy Buczek, żeby jednak tej wody nie wiadomo ile nie wylewali. Rozumiem, że ta trzecia inwestycja, stacja uzdatnienia wody, rozwiąże problem z wodą przez okres całego roku?
Myślę, że to jeżeli wybudujemy tą stację do końca następnego roku, nie będzie żadnych problemów z wodą, bo tyle wody będziemy mieli, że zapas będzie, można powiedzieć, dwukrotny. I jeżeli tylko będzie jakiś problem wyniknie, to taki, że mogą być przepływy wody mniejsze, ale tej wody na pewno nie, nie braknie. Taka stacja jak tam będzie, to będzie stacja wielkości tej, z zapasem czterystu metrów sześciennych zbiornikiem. Także to będzie super rozwiązanie, bo tamta część Buczku ma najgorzej, bo tam było najdalej, a tak to mamy tutaj, tutaj w Brodni i tam będziemy mieli na Gucinie, tym bardziej, że buduje się tam w najbliższym czasie Lidl, który też będzie potrzebował wodę i będziemy na tej wodzie jako na Lidlu też zarabiać, bo jednak będzie płacił inną cenę tej wody jak mieszkańcy, bo mieszkańcy płacą bardzo małą, e, niską cenę i dalej tak będzie.
Panie wójcie, korzystając z tego, że dzisiaj jest piękny dzień, jesteśmy w plenerze, tak jak Państwo widzicie, dookoła lasy nas otaczają, a gmina Buczek z panem wójtem na czele bardzo dużo uwagi poświęca jakości również powietrza i środowiska, w jakim mieszkańcy żyją, funkcjonują. No i choćby ci, którzy zamierzają się związać na stałe z Buczkiem, na to również zwracają uwagę. Inwestujecie również dalej w odnawialne źródła energii.
Tak, to jest mój taki konik, chociaż nie jestem, tak to się <laughs> mówi, zboczony na tym punkcie, ale chcę, żeby ułatwić ludziom taniej żyć na terenie gminy. Mogę powiedzieć, że chyba jesteśmy jedną z niewielu gmin tutaj w regionie, która tak mocno w to zainwestowała. My na dzień dzisiejszy mamy już czterysta fotowoltaik. To jest bardzo dużo. To można powiedzieć, że prawie połowa mieszkańców już korzysta. Oprócz tego wcześniej przecież zamontowaliśmy pompy ciepła, które płacili tylko pięćset złotych za to, lub solary i tego wszystkiego mamy dużo. Jeszcze w tej chwili z, mm, można powiedzieć, że żeśmy wymyślili, bo jest nabór na solary i pompy ciepła. Ogłosiliśmy taki nabór, będziemy, będziemy starać się o pieniądze dla mieszkańców. Chcemy, yy, chcemy, żeby to było. Powiem szczerze, nie myślałem, że już wszyscy mają, a tu jednak się okazało, że, że jeszcze ponad sto pięćdziesiąt osób złożyło i bardzo się z tego cieszę.
Że jeszcze jest parę.
Będę robił wszystko, żeby to nastąpiło, żeby się ludziom e, taniej żyło. No nie oszukujmy się, w tych czasach, kiedy się mówi o podwyżkach ogromnych prądu, dobrze by było, żeby to e, te gospodarstwa miały jak najlepiej. Jak będą mieli dobrze, to, to będzie i gmina bogatsza. Taka jest prawda.
Mówiąc o ochronie środowiska i o jakości tego środowiska, trudno nie wspomnieć również o oczyszczalni ścieków.
Tak, no oczyszczalnię ścieków mamy tam, gdzie jest możliwe, to mamy sieciową. Praktycznie można powiedzieć, że które miejscowości chciały, to, to mają. A tam, gdzie nie mogliśmy, daliśmy do, dofinansowanie. E, mamy ich ponad czterysta też e, przydomowych oczyszczalni ścieków i cały czas, jeżeli ktoś stara się, dobudował się, to dalej Do, dofinansowujemy e, tych mieszkańców, bo no niestety będąc jak ja e, to robiłem w dwa tysiące dwunastym roku, to takie było, a po co to nam, na co to nam, ale jak byłem e, w Unii Europejskiej ekspertem jestem e, i tam się o tym mówiło, dlatego był to czas, który się spełnił po mojemu. Mam satysfakcję, że to, co mówiłem wtedy, a wiedzie, wiedząc tam, co robimy, zrobiliśmy to dużo wcześniej, żebyśmy już to mieli, jak inni to zaczynają, to my już to mamy. Na przykład nawet to światło hybrydowe, oświetlenie, też to wchodzi na, na to, że mniej płacimy kosztów i podatków do państwa za to, że to mamy jako, jako hybrydę. I to na pewno zmniejsza nam koszty.
Jesteśmy, panie wójcie, przy ulicy Osiedle Młodych. Nie ukrywam, że patrząc na ten obiekt obok, szanowni państwo, jestem zaskoczony. Wiedziałem, że państwo będziecie rozbudowywali Gminny Ośrodek Kultury, ale nie myślałem, że aż w takim wymiarze.
No, cała inwestycja jest ponad osiem milionów. Jest to przebudowa całkowita. Tak naprawdę to ze starego budynku to zostaje pięćdziesiąt procent, może nawet nie. Jest osobne wejście jest tutaj, teraz z tamtej strony jest dla biblioteki. Także rozdzieliliśmy ten budynek i, i tak naprawdę zwiększyliśmy go o prawie czterysta metrów, bo ta dobudowa to jest dwieście dziesięć metrów na dole i dwieście niecałe u góry, także około czterysta metrów. Na dole będą mieli stra- strażacy dodatkowe pomieszczenie, u góry będzie służyło to e, Gminnemu Domu Kultury i sala będzie z prawdziwego zdarzenia, bez kaloryferu, wszystko podłogowe, ogrzewania, ściany są rozsuwane. No, dwudziesty pierwszy wiek, robiła to projektantka z prawdziwego zdarzenia. Mam wrażenie, że jak ludzie przyjdą, a myślę, że już w kwietniu będzie oddany ten budynek, co prawda ma być do końca następnego roku, ale firma, która tutaj buduje, po raz pierwszy mogę powiedzieć, że jak jestem dwadzieścia jeden lat wójtem, że takiej firmy się nie spotyka. Robią nawet to, co nie mieli w zadaniach, bo przykładowo dach, który był tutaj, został zdjęty na ich wniosek i uzgodniony z projektantem. Nowy całkowicie dach, podwyższony jest, mamy dodatkowe pomieszczenia na magazyny u góry. No naprawdę super rozwiązanie. Tylko podziękować i życzyć wszystkim gminom takiej firmy, która tutaj to robi.
Zanim porozmawiamy, kiedy dokładnie planujecie otwarcie, wiem, że w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, może uchylmy rąbka tajemnicy, co wewnątrz będzie tego budynku już po oddaniu, ponieważ potrzeby w zakresie kultury na wsi polskiej zdecydowanie rosną. Bardzo dużo osób wyprowadza się z miast, korzystając z jakości dobrego powietrza na wsi i chce przy okazji korzystać z tego typu obiektów. Co dacie Państwo w ofercie swoim mieszkańcom?
Będzie o jedną czwartą większa sala widowiskowa ze sceną, z pomieszczeniami dla e, dzieciaków, które, które przychodzą tam na różnego rodzaju za, e, spotkania i ćwiczenia i tworzą piętnaście przecież jest grup różnego rodzaju i tańce, i malowania, także wszyscy będą mieli zabezpieczone to. Przede wszystkim będzie z prawdziwego zdarzenia kuchnia. No, będzie to naprawdę całkowicie inny budynek i mam nadzieję, że e, trzeba było się zastanowić, czy tutaj to poprawiać, czy nowy budować, no ale niestety jest to w tym miejscu i trzeba było e, jednak rozbudowę zrobić taką z prawdziwego zdarzenia. I mam nadzieję, że tu mieszkańcy będą bardzo, bardzo z tego zadowoleni, bo, bo to będzie coś nowoczesnego, nie będzie widać, że coś tu było e, starego. Praktycznie wewnątrz to wszystko jest nowe.
Czyli ta e, sala widowiskowa, małe formy teatralne, widowiska teatralne, koncerty muzyczne również już w tej chwili Państwo planujecie.
Tak, no bo nie, na wsi musi też się coś dziać. Tak jak pan powiedział wcześniej, dużo e, mieszkańców z miasta przeprowadza się na wieś. My jesteśmy tego naprawdę dobrym przykładem, bo w naszej gminie zwiększa się liczebność mieszkańców, co w wielu gminach się zmniejsza. U nas naprawdę się zwiększa, to też jest ważne. Infrastruktura jaka jest, jak ten, ta, ta, ta gmina wygląda, czy jest czysta, czy jest no, zadbana. Staramy się to robić bardzo mocno i powiem szczerze, jak ja przychodziłem tu dwadzieścia jeden lat temu, mieszkańców było cztery tysiące dwieście, a teraz jest pięć tysięcy dwieście. Ale jeszcze jedno muszę zaznaczyć, że czterdzieści ponad procent gminy jest zakaz zabudowy, a podatki są, no praktycznie mogę powiedzieć jeszcze o podatkach. Podatki któryś rok z rzędu są niepodnoszone, a wręcz odwrotnie, woda i kanalizacja, to jak byłem dwadzieścia jeden lat, e, zastałem, tak do tej pory ta cena jest, wzrasta tylko i wyłącznie V A T. Ale woda na dwa złote i tam czternaście groszy, to jakie to są pieniądze, a ścieki cztery czternaście, no to też tego nie podnosimy. Uchwałą Rady Gminy wystąpiłem do Rady, jest, że nie podnosimy na następny rok też żadnych podatków. Taka jest filozofia rządzenia. U nas podatki wręcz, można powiedzieć, spadły, a nie zostały podniesione.
Podsumowując, koszty życia w gminie Buczek są na podobnym poziomie jak wiele, wiele lat temu, a generalnie są po prostu niskie.
Są bardzo niskie.
Może stąd też to duże zainteresowanie tym, żeby tutaj wiązać swoją przyszłość.
Mogę powiedzieć tylko, panie redaktorze, że przez dwadzieścia jeden lat, jak sobie liczyłem, to ponad siedemset procent wzrosło yy, prąd.
A woda nie wzrosła. siedemdziesiąt procent kosztów wody to jest prąd. Także tylko dałem taki jeden przykład. Ale trzeba tak robić, żeby wystarczyło na, na wszystko. Nie mamy kredytów. Będę prowadził dalej bez kredytów gminy, jeżeli tak są mieszkańcy zażyczą. Chcę powiedzieć, że na drugi rok rozpoczęte w tym roku inwestycje, które, które e, zaplanowaliśmy i mamy w budżecie, to tylko to, co mamy podpisane umowy w tym roku, to jest dwadzieścia sześć milionów sześćset e, i dodatkowo dostaliśmy teraz osiem milionów i drogę do Brodni, to mogę powiedzieć, że na drugi rok inwestycji będzie czterdzieści milionów przy budżecie sześćdziesięciu czterech milionów.
Kultura to przede wszystkim zdrowie psychiczne, to wrażliwość naszych następców najmłodszego pokolenia, ale rozmawiając o kulturze trudno nie rozmawiać również o sporcie, bo tutaj przed nagraniem rozmawialiśmy chwileczkę, ja już się pogubiłem, ile tych boisk w tej chwili, ile nawierzchni macie zamiar zmienić, wyremontować, jak to w tej chwili wygląda?
Panie redaktorze, tego chyba mi nikt nie zarzuci, bo kto mnie zna, że dla mnie najważniejsze są dzieci i dla dzieci zrobię wszystko, co, co jest możliwe. Jak przyjdą e, nauczyciele i coś proszą i mówią, że coś dla dzieci, to na pewno będzie to załatwione, bo trzeba dbać o młodzież, dzieci małe, ale i o młodzież, bo ta nasza młodzież co, będzie do baru chodziła? Nie. Chcemy zabezpieczać i ja chcę zabezpieczyć jak najwięcej, żeby miały możliwości e, uprawiania tego sportu. Jest nowa przebudowa boiska, która ma zakończyć się do czerwca następnego roku, tam na ulicy Spółdzielczej. Będzie przebudowany stadion całkowicie inaczej. Dodatkowo będzie boisko e, zrobione do treningów e, z nawierzchnią sztuczną. Budynek będzie dokończony, bo już jest część tam wyposażona na dole, a na górze jest zrobiona siłownia zewnętrz-, wewnętrzna, która dzisiaj przed chwilą dzwonił do mnie kolega, który mówi, że zobaczył tą siłownię, to mówi, że tu na okolicy takiej nie ma. No faktycznie wydaliśmy tam trzysta tysięcy, dostaliśmy pieniądze z, ze sportu, z ministerstwa. Trochę dołożyliśmy i mamy tam bardzo fajną rzecz. Następne żeśmy zrobili place, za, siłownie zewnętrzne w Luciejowie, Straży, Gucinie, Grzeszynie i w Brodni teraz będziemy budować, żeby też ludzie tam przyszli. Po prostu chcemy, żeby Małe dzieci, jak i młodzież czuła się, że wieś to też jest jak w mieście. I to coraz więcej w tym dwudziestym pierwszym wieku e, się rozwija. Następny bardzo duży e, punkt, który wymyśliłem sobie teraz. Zawsze marzyłem o basenie. Jeszcze nie powiedziałem, że, że go nie, nie będzie, ale myślę o tym, o małym basenie, ale to na później. Bo w tej chwili nie wiedziałem, że dostanę jakieś duże pieniądze, bo żeby basen wybudować taki, taki chociaż, no żeby miał to wygląd basenu, to jest dwadzieścia milionów. Zdecydowałem, że wybudujemy na starym boisku, na którym nie wydaliśmy, nie wydawaliśmy, nie sprzedaliśmy go przede wszystkim. Tam przy Dino i przy byłym banku i zrobimy tam boisko, bieżnię dwustumetrową, gdzie będą dzieci mogły w, w koło biegać, bo tutaj na terenie szkoły nie ma takiej możliwości. Tam będzie tartanowe boisko, będzie lekkoatletyczne, tam boisko dostaliśmy na to pięć milionów czterysta, ale z boku, żeby dzieciaki miały to, co mówię, że pamiętam o nich, że miały, to będzie Sky Park z prawdziwego zdarzenia i, i tor do jazdy rowerem po muldach, a największą atrakcją będzie przykrycie części środkowej, a w środku tej części będzie zimową porą lodowisko.
Czy w tą gwiazdkę już na lodowisku się spotkacie, czy w roku przyszłym, żeby się dzieci wspólnie z Państwem mogły cieszyć?
To zależy wszystko też od przetargów. Projekt jest robiony, praktycznie projekt jest na ukończeniu. Możemy ogłosić przetarg w następnym roku, bo dostaliśmy pieniądze na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i dwudziesty piąty. W tych dwóch latach musimy to zrobić. Także ja się tylko cieszę, że nie miałem tutaj placu, tylko przejście przez ulicę będzie i dzieciaki będą mogły iść tam na, na ten plac i tam normalnie W F prowadzić na zewnątrz. Ale też tam kompleks taki chcę zrobić, że to jest dla młodzieży, bo tam też kupiliśmy za pół miliona złotych budynek po banku na żłobek. Ten żłobek miał najpierw wyglądać, że na osiemnaście dzieci. Teraz zdecydowałem, że, zdecydowałem, że będzie to na dwa razy tyle, na trzydzieści sześć. Mam nadzieję, że dostaniemy trochę jeszcze dofinansowania, bo dostaliśmy siedemset tysięcy na, na budynek.
E, zrobimy rozbudowę tego budynku z windą, z dwoma e, tymi, bo tak jak budowaliśmy przedszkole, wydawało się, że jak było tylko dwadzieścia pięć dzieci, to jak będzie na sto, to będzie wystarczająco. Zrobiliśmy na sto, to i tak musieliśmy dobudować, bo jak czym więcej jest, tym, tym więcej tego. I teraz już robię z zapasem to, żeby tam była kuchnia, prawdziwego zdarzenia żłobek. Chciałbym, żeby był na wrzesień następnego roku. Czy nam się to uda? Nie wiem, bo to wszystko jest projekty. Projekty idą, dostaliśmy pieniądze, to wtedy mogliśmy dopiero robić projekty. Projekt ma być za miesiąc, dwa. Mam nadzieję, że to będzie jak najszybciej, ale to wszystko mówię. Inwestycje to są duże. Jeżeli mówię, że następnym roku już mówiłem Państwu, że czterdzieści <laughs> milionów inwestycji, to ja nie wiem, jak to damy sobie radę, ale damy sobie radę, bo mam, myślę, że mam ze sobą dobry zespół młodych ludzi w inwestycji, także będzie dobrze.
My rozmawialiśmy jeszcze o takich inwestycjach poprawiających jakość nawierzchni, na przykład na Orlikach. Tutaj też chcecie wymienić nawierzchnię, tak? Tej trawy sztucznej.
Znaczy się już wymieniamy. Wymieniamy, dostaliśmy pieniądze na, złożyliśmy do Ministerstwa Sportu, dostaliśmy dwieście pięćdziesiąt, teraz dostaliśmy trzysta osiemdziesiąt tysięcy, wymieniamy na Orliku trawiaste, to sztuczne, na trawę tkaną. Zresztą tamta trawa sztuczna już była po prostu tak zniszczona, bo Orliki to naprawdę był strzał w dziesiątkę. Te Orliki u nas w Buczku to są na okrągło e, pełno ludzi i chcieliśmy zrobić, że ta trawa, która teraz będzie tkana, to będzie wyglądała jak prawdziwa trawa, żeby młodzież i te dzieciaki tam w godzinach szkolnych miały dobre warunki do ćwiczenia i bezpieczne przede wszystkim. Wydajemy pieniądze, ale to przecież idzie dla moich mieszkańców przyszłych, e, mieszkańców gminy Buczek, i, i, a przede wszystkim po południu też młodzieży, no bo młodzież też, tak jak mówię, mają nie iść na, do baru, tylko mają e, uprawiać wszystko to, co im stwarzamy, a chciałbym jak najlepiej i najwięcej stworzyć dla nich warunków, żeby mieli dobrze.
Panie wójcie, myślałem, że o infrastrukturze drogowej już nie będziemy rozmawiali tak żartobliwie, powiem szanowni państwo, że myślałem, że już te drogi w gminie Buczek zrobione są wszystkie, a tutaj jednak jeszcze jakieś inwestycje drobne, a może i grubsze, realizujecie między innymi w Gucinie.
Tak, ale drogi są, ale trzeba zawsze poprawiać i u, u, Żeby ludzie mieli, mieszkańcy mieli lepsze warunki. Droga, droga, bardzo duża inwestycja z Buczku do Brodni. Tam teraz się taki ruch zrobił na tą eskę, że, że ta wąska droga, która jest cztery i pół metra, nie wytrzymuje. Zrobiliśmy nowy projekt, żeby była sześciometrowa. Wykupiliśmy teren od mieszkańców i będzie droga. Dostaliśmy na to dofinansowanie w wysokości trzy miliony sześćset, a trzy miliony sześćset dołożymy w następnym roku do tej inwestycji, bo to w następnym roku. To jest bardzo ładna droga, e, która będzie na pewno służyła naszym mieszkańcom. A na drugi rok mamy e, zaplanowane dwa miliony, już dostaliśmy pieniądze, e, dwa miliony na drogę w Petronelowie. E, będzie też na Czestkowie, e, Oszkach, dwie tam można powiedzieć takie dróżki, bo wymyśliłem, że z drugiej strony też, żeby dojazd był, i w Sycanowie są dwie takie drogi. Dzieci są najważniejsze dla mnie i za pięćset pięćdziesiąt tysięcy to można za sto powiedzieć, że jest ładny plac zabaw, a my zrobimy tam za pięćset pięćdziesiąt tysięcy, bo czterysta pięćdziesiąt tysięcy dostaliśmy na dzieci niepełnosprawne, wykorzystaliśmy ten punkt i zrobimy, a sto tysięcy dołożymy i będzie to naprawdę super rozwiązanie dla dzieciaków w Czestkowie, przy Orliku. Naprawdę takiej fajnej szkole tam z boku tego wszystkiego będzie.
Panie wójcie, z niecierpliwością oglądający strażacy zastanawiają się, czy padnie coś na ich temat. Nie martwcie się, szanowni państwo, kolejne wozy dla ochotników strażaków.
Tak, w tamtym roku kupiliśmy średni samochód dla e, Maleni, najlepszej, ja uważam, straży w powiecie łaskim. E, średni, e, a właściwie to ciężki, przepraszam, ciężki, e, za milion trzysta. W tej chwili kupujemy dla Buczku za milion sto średni, dokładamy sześćset tysięcy i kupujemy dla straży w Luciejowie za prawie pół miliona samochód, dokładamy dwieście pięćdziesiąt tysięcy, samochód z, lekki, ale z ilością tysiąc litrów wody.
Na koniec programu zapytam o część rekreacyjną. Buczek ma wspaniały zbiornik wodny, bardzo duży, nie wiem jak to nazwać, wielki staw czy jezioro, które też staracie się w jakiś sposób zabezpieczyć.
Tam są dwa zbiorniki.
A razem to jest siedem hektarów, ale ten pierwszy od drogi, tutaj zbiornik jest ponad trzy hektary i dostaliśmy pieniądze na umocnienie brzegów, ale w, takim ważnym zadaniem tego umocnienia jest to, że chcemy właśnie dla straży zrobić tam punkt czerpania wody, taki z prawdziwego zdarzenia, zabezpieczony, że jak w razie pożaru czy jakiegoś zdarzenia, żeby tej wody było do oporu w każdej chwili, sam straż podjeżdża i będzie zabezpieczona, dostanie klucz do, do tego punktu czerpania i żeby tam było zabezpieczenie takie wodne.
Mhm.
To jest bardzo ważna rzecz. Ale też to zabezpieczenie brzegów tego stawu to nie jest tak nieprzemyślaną sprawą, to jest przemyślana sprawa, bo chcemy, jak wcześniej kiedyś mówiliśmy, dostaniemy pieniądze z, gdzie z Sieradzem między innymi, z Zduńską Wolą, z wszystkimi tutaj gminami należymy do zintegrowanego tego obszaru i jeżeli tylko uruchomi się K P O, dostaniemy środki na ścieżkę rowerową przez całą gminę Buczek do Gorczyna, a od Gorczyna przejmie to Łask i będą mieszkańcy nasi mogli jeździć rowerami. Na to dostaniemy około dziesięć milionów złotych, ale chciałbym, żeby też był zjazd tego torowiska czterysta metrów i żeby sobie na przykład jadący tym, tymi rowerami mogli przyjechać nad staw, gdzie chciałbym zrobić ładny trzymetrowy taki chodniczek z ławeczkami, żeby mogli tam sobie usiąść i odpoczywać.
Odpoczywać.
Chcę to powiązać jedno z drugim. Jak tylko będzie podane, że możemy już korzystać z tych pieniędzy, będziemy robić projekt i, i ten odcinek dziewięciu kilometrów przez naszą gminę na pewno powstanie.
Warto również wspomnieć o środkach, jakie gmina Buczek pozyskała z rządowego programu odbudowy zabytków na renowację elewacji zewnętrznej kościoła w kwocie dziewięćset czterdzieści tysięcy złotych, a trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych dofinansowania powędruje na remont parkanu otaczającego świątynię w Buczku.
Tak jak Państwo widzicie, na zakończenie programu tytułem podsumowania. Mnóstwo pracy jest, projektów, które Państwo realizujecie jeszcze więcej. Marzenia, tak jak widzicie, każdy ma, pan wójt również, oby się je spełniły.
Trzeba je mieć.
No i w ten piękny jesienny dzień bardzo dziękujemy Państwu za uwagę. Gościem programu Ważne dla gminy Buczek był gospodarz tej gminy, pan Bronisław Węglewski. Dziękujemy bardzo Państwu za uwagę.
Dziękuję. Wszystkiego najlepszego wszystkim życzę.